Witam serdecznie na kanale Flower Fish. Muszę przyznać, że patrząc na najnowsze odmiany barwne bojowników, które właśnie sprowadziliśmy do Polski, wydaje się, że ilość kolorów oraz odmian barwnych, które prezentują obecne bojowniki, nie ma końca, a w kolorystyce mogą konkurować z nimi już chyba tylko gatunki morskie. Skąd więc bierze się ta gama kolorów i jakie procesy na to wpływają? Za wybarwienie ryb odpowiadają komórki pigmentowe zwane chromatoforami. Komórki pigmentowe ryb rozwijają się z embrionalnych komórek macierzystych. Te komórki macierzyste mogą rozwinąć się w więcej niż jednym kolorze. Oto lista różnych typów chromatoforów i pigmentów, które mogą wystąpić w strukturze barwnej bojowników. Ksantofory powodują kolor żółty. Karotenoidy żółty, pomarańczowy lub czerwony. Pterydyny czerwony, żółty, czarny, niebieski lub pomarańczowy. I melanofory żółty, brązowy lub czarny. Każda z warstw technicznie może zawierać pigmenty o innych kolorach, więc koncepcja warstw jest jak najbardziej przydatna, jednak w większości przypadków rozkład pigmentów w skórze przebiega zgodnie z pewnym wzorem. Oprócz zrozumienia, że chromatofory mogą wykazywać więcej niż jeden kolor, musimy również uznać, że wręcz niemożliwym jest, aby niektóre z kolorów, które widzimy na bojownikach, były spowodowane przez pojedynczy gen. Pozwólcie, że wyjaśnię. Pigmenty są cząsteczkowym produktem końcowym szlaków metabolicznych, obejmujących kilka enzymów, które działają jak katalizator wywołujący określone reakcje biochemiczne. Enzymy te działają w celu zmiany struktury poszczególnych cząsteczek na każdym etapie szlaku metabolicznego, w wyniku czego produktem końcowym jest w tym przypadku pigment. Każdy z tych enzymów jest kodowany przez inny gen. Jeżeli w genie jest mutacja, która koduje dany enzym, to zazwyczaj zmienia się struktura tego enzymu, zmieniając jego wpływ na szlak i skutkując innym produktem końcowym, w tym przypadku pigmentem o innej strukturze i co najważniejsze, innym kolorze.
Kluczową kwestią jest to, że może istnieć wiele dróg do uzyskania tego samego koloru bojowników. Tak więc żółte bojowniki mogą być wynikiem mutacji genetycznych, które zmieniają enzymy zaangażowane w szlaki karotenoidowe, pterydynowe i melaninowe, ponieważ zmiany w strukturze wszystkich trzech pigmentów mogą sprawić, że będą wyglądać na żółte. Fakt ten sprawia, że trudniej jest przeprowadzić wynik krzyżówek między niespokrewnionymi odmianami niektórych kolorów, ponieważ mogą one mieć zupełnie inną podstawę genetyczną swojego ubarwienia. Zdaję sobie sprawę, że ta informacja jest nieco zniechęcająca, ale ilustruje, dlaczego hodowla blisko spokrewnionych osobników tak zwanej linii hodowlanej jest tak ważna przy próbie ustabilizowania genów dla określonego koloru w linii bojowników, ponieważ daje to największe prawdopodobieństwo posiadania właściwych genów przekazując następnemu pokoleniu. Czasem dostaję od Was pytania w stylu: a co wyjdzie z połączenia dwóch różnych osobników? Osobnika A i osobnika B. Myślę, że przedstawiając ten materiał, logiczne wnioski na tego typu pytania za chwilę nasuną się Wam same. Ponieważ z powyższego jasno wynika, że koncepcja warstw nie jest tak zero-jedynkowa i tak prosta do przewidzenia, jakby się nam mogło wydawać i jak być może byśmy sami tego chcieli. Na podstawie tego materiału mogą nasuwać się pewne wnioski. Po pierwsze, prawdopodobnie przez najbliższe lata będziemy świadkami nowych odmian barwnych, ponieważ na podstawie powyższych informacji wiemy już, że wariantów kolorystycznych może być znacznie więcej. Po drugie, krzyżówki między poszczególnymi osobnikami wcale nie muszą dawać jednoznacznych efektów w potomstwie, co w gruncie rzeczy może mieć swoje zalety, a mianowicie tworzenie nowych odmian barwnych. Po trzecie, to hobby pod względem oszałamiających kolorów jeszcze nie raz nas zaskoczy. To tyle na dzisiaj, do następnego, cześć!